W całym piłkarskim ferworze znowu się dzieje. Niestety niekoniecznie z uwagi na sukcesy kadry w dziedzinie, a na oskarżenia, jakie padają w kierunku kolejnych zawodników. Pojawiają się kolejne dowody i ważne zeznania, które mogą mocno zaszkodzić jednemu z najlepszych piłkarzy w dziejach naszego kraju. Czy więc Lewandowski narobił sobie problemów prawnych? Na to pytanie postaramy się odpowiedzieć. Zatem zapnijcie pasy, jesteście na kanale Kto Wygrał, a to kolejny przegląd newsów. O naszym napastniku robi się głośno i to nie tylko ze względu na jego wyniki w grach czy gol strzelony Szkocji. Jedna z głośniejszych spraw z udziałem naszego piłkarza powraca i nie wróży to dla niego nic dobrego.
Tytuł licencjata, który miał zdobyć na Wyższej Szkole Edukacji Zdrowotnej i Nauk Społecznych w Łodzi oraz tytuł magistra, który miał zdobyć na Uczelni Nauk Społecznych w Łodzi. Ta pierwsza uczelnia już nie istnieje, ale pod tym jej dawnym adresem mieści się teraz ta druga. I część kadry naukowej z tej pierwszej pracuje w tej drugiej. A główny podejrzany w tej sprawie, czyli ten doktor habilitowany Zbigniew D., w tej pierwszej już nieistniejącej uczelni był kanclerzem, a w tej drugiej jest wykładowcą, z kolei jego żona jest tam rektorem. I to wszystko wiedzieliśmy już trzy lata temu, bo wtedy Onet po raz pierwszy opisał sprawę podejrzanych dyplomów polskich piłkarzy. Przewijały się też nazwiska między innymi Arkadiusza Milika i Jacka Góralskiego. Zaprzeczyli, szczególnie Góralski bardzo sensownie zaprzeczył, bo on powiedział, że no jak on mógł załatwiać sobie dyplom magistra czy licencjata, jak on nawet matury nie ma. Ma to sens. Sam Lewandowski też wtedy zaprzeczył, a Uczelnia Nauk Społecznych pozwała Onet do sądu. I tak zapadła cisza na trzy lata, aż teraz sprawie jakby nowy bieg nadała doktor Barbara Mrozińska.
Robert Lewandowski przy okazji swojego przyjazdu na wrześniowe zgrupowanie reprezentacji Polski nie tylko uczestniczył w obchodach sześćdziesięciolecia Varsovii i odebrał Order Uśmiechu, ale został także przesłuchany przez prokuraturę w związku z tak zwaną aferą dyplomową. Postępowanie prowadzi gdańska prokuratura, a Lewandowski został przesłuchany w charakterze świadka. Lewandowski potwierdził, że został wezwany przez prokuraturę i przesłuchany, lecz przedstawiciele piłkarza zapewnili, że nie ma nic do ukrycia i będzie w pełni współpracował z organami ścigania. W tej samej sprawie przesłuchany został również Jacek Góralski, natomiast śledczy nadal nie wykonali czynności procesowych wobec Arkadiusza Milika i nawet, uwaga, Anny Lewandowskiej, bo, jak się okazuje, ona także może być w całą sprawę zaangażowana. Tak samo jak jej mąż ma stawić się na prokuraturze. Według stawianych jej zarzutów, to ona miała prowadzić korespondencję w sprawie dyplomów z człowiekiem, przez którego cała sprawa miała wyjść na jaw. No ale dobra, jaka jest geneza całej tej sprawy i jak ujrzała ona światło dzienne?
Afera dyplomowa to skandal, który wybuchł w lipcu dwa tysiące dwudziestego pierwszego roku, kiedy to zatrzymano Zbigniewa D., byłego kanclerza kilku prywatnych uczelni, w tym Wyższej Szkoły Edukacji Zdrowotnej i Nauk Społecznych oraz Uczelni Nauk Społecznych w Łodzi. Zbigniew D. był oskarżony o handel fałszywymi dyplomami, które miały być sprzedawane różnym osobom, w tym znanym sportowcom i celebrytom. W toku śledztwa prokuratura odkryła korespondencję, zdjęcia i inne dowody sugerujące, że dyplomy ukończenia studiów mogły być wystawiane na nazwiska znanych osób bez odpowiednich podstaw akademickich. Fałszywe dokumenty miały dotyczyć zarówno dyplomów studiów wyższych, jak i świadectw maturalnych. Pełna gama papierków do wyboru. Zbigniew D. w przeszłości był również związany z łódzkim klubem sportowym, co łączyło go ze światem sportu. Śledztwo miało na celu ustalenie, czy rzeczywiście doszło do nielegalnego procederu sprzedaży dyplomów oraz jak szerokie były jego zasięgi. Po kilku latach śledztwo powróciło do medialnego obiegu za sprawą doktor Barbary Mrozińskiej-Badury, byłej wykładowczyni jednej z uczelni, która publicznie oskarżyła Lewandowskiego o kupno dyplomu, twierdząc, że zdał u niej egzaminy w nieprawidłowy sposób, a nawet zdradziła nieco więcej. Była wykładowczyni miała udzielić wywiadu w tej sprawie, a także podzieliła się swoimi wątpliwościami, czy raczej ich brakiem na platformie X. Jak pisze, Robert Lewandowski kupił dyplom w prywatnej uczelni w Łodzi. Piszę to z całą odpowiedzialnością, bo zdał u mnie dwa egzaminy. O wszystkim dowiedziałam się w czasie przesłuchania jako świadek w tej obrzydliwej sprawie. Co więcej, wygląda na to, że kobieta nawet nie miała styczności ze słynnym piłkarzem.
W rozmowie z Onetem kontynuowała swoją myśl i przekazała kolejne ciekawe informacje. Gdyby zdawał u mnie egzamin, musiałby do mnie przyjechać. Tymczasem z karty jego ocen wynika, że zaliczył u mnie dwa przedmioty, a takiej sytuacji na pewno nie było. Zapamiętałabym tak znanego studenta. Lewy miał się obronić dwudziestego czwartego marca dwa tysiące osiemnastego roku, a dokładnie dzień wcześniej zagrał w meczu z reprezentacją Nigerii, a już dwudziestego siódmego marca wystąpił w spotkaniu z Koreą Południową. Sprawa jest naprawdę podejrzana, a Onet, powołując się na swojego informatora, przekazuje, że dyplomy dostał po znajomości.
Rzeczywiście ciężko by było pominąć obecność takiej osobistości na zajęciach, a nawet jakby zdawał egzaminy zdalnie, to jego nazwisko raczej rzuca się w oczy. Jeżeli więc kobieta jest autentycznym świadkiem i jej nazwisko widnieje na papierze, to albo sama próbuje oczyścić się z zarzutów, albo stała się jedną z ofiar tego wielkiego przekrętu. Jaka ranga takie collegium humanum? Lewandowski nie wykazuje się też większą aktywnością w obronie swojego dobrego imienia, na co zwrócił na przykład uwagę Cezary Kucharski. Jak mówi, jego reakcja, a w zasadzie raczej brak reakcji, utwierdza mnie w przekonaniu, że on tej pracy W Łodzi nie zrobił. Lewandowski, którego ja znam, a którego opinia publiczna nie zna, jest tchórzem. Nie zajął stanowiska w tej sprawie, wykręca się. On nie wie tak naprawdę, co teraz powiedzieć, bo nie wie, w którą stronę potoczy się śledztwo. Gdyby powiedział prawdę, to przyznałby się do własnej kompromitacji. Mocne słowa, ale jak doszło w ogóle do tego, że wszystko to wyszło na jaw? Pewne rzeczy będzie bardzo ciężko obalić w tej sprawie. Ciekawe, że Lewandowski odrzucił oskarżenia, a w mediach temat raczej pomija. Tym bardziej, że dowody na niego, jak i jego żonę ciężko jest podważyć.
Pierwszy tekst w Onecie ukazał się trzy lata temu. Wówczas ujawniliśmy, że policja zatrzymała na gorącym uczynku łódzkiego naukowca Zbigniewa D. Próbował sprzedać dyplom pewnej kobiecie, która zgłosiła sprawę policji. Wpadł w policyjnej zasadzce, a policja zabezpieczyła wówczas jego telefon. I okazało się, że w tym telefonie znaleziono korespondencję naukowca z Łodzi, zresztą działacza piłkarskiego, z Anną Lewandowską, z żoną Roberta, ale także ze znanymi innymi sportowcami. Znaleziono kopię nieznanego, sekretnego dyplomu Roberta Lewandowskiego, który miałby obronić w trakcie zgrupowania polskiej kadry.
Wśród materiałów dowodowych śledczy mieli znaleźć korespondencję ze znanymi polskimi piłkarzami, w tym zdjęcia dyplomów wystawionych na nazwisko Lewandowskiego. Osoby ze świata sportu nie mają dla niego litości. Mało kto odważył się podważyć te zarzuty jak do tej pory. Pojawiają się tylko kolejne postacie gotowe zarzucić strzelcowi wykorzystywanie niepoprawnych metod.
Media. Robert Lewandowski no, jest podejrzewany o to, pojawiają się głosy, że miał kupić dyplom prywatnej uczelni w Łodzi. Duży dym wokół Roberta Lewandowskiego. Oczywiście nie wiadomo, jaka jest prawda, to już, to już dowiemy się po tym, co powie sąd, bo to wszystko będzie rozstrzygane pewnie za chwilę. Natomiast no, nawet Zbigniew Boniek Roberta Lewandowskiego zaatakował w tej sprawie.
Jak powiedział Boniek, nie tylko Robert Lewandowski kupił sobie wykształcenie i zasugerował, że lista sportowców może być długa. Jest to dość zabawne, o ile jest nam przy tej okazji do śmiechu, bo sam Boniek ma także ostatnio małe problemy prawne. Sprawa ma dotyczyć rzekomych nieprawidłowości przy podpisywaniu umów sponsorskich, choć ten jeszcze dzielnie się broni.
Dzisiaj wypadałoby kilka refleksji, ale spokojnie, dzień jest długi. Na początek <laughs> chciałbym yy, i mamy taką prośbę do rzecznika prasowego Prokuratury Krajowej, pana Nowaka. Jeżeli ogłasza, jeżeli robicie jakiś komunikat, to napiszcie prawdę, bo Nie mam żadnych zarzutów, tylko mam jeden zarzut o niegospodarność. A to jest duża różnica. Oczywiście zarzut ten jest całkowicie wyimaginowany, absurdalny, yy, wymyślony na potrzeby yy, prokuratury szczecińskiej, która nigdy nie ma prawa i nie powinna się tą sprawą w ogóle zajmować, bo to nie jest w ogóle w jej kompetencji. Taka prośba, następnym raz, może jak będą następne komunikaty, to może bardziej, lepiej bardziej sprawdzić i, i podpisać się pod prawdą. Dziękuję uprzejmie.
To te zarzuty są, czy ich nie ma? Jak widać w świecie sportu, jak zawsze wiele emocji, choć chyba nie tych, na które liczymy. A wy jak myślicie? Lewandowski dokonał tego, o co jest oskarżany? A może ktoś chce mu zaszkodzić?